Jest jeszcze jedno narzędzie w storytellingu, z którego ja lubię korzystać. Ono nie jest takie łatwe, nie jest takie jednoznaczne, trzeba trochę poćwiczyć. Posłuchajcie.
Our very strength invites challenge.
Siła rodzi wyzwanie.
Challenge incites conflict.
Wyzwanie rodzi konflikt, a konflikt prowadzi do katastrofy.
Conflict breeds catastrophe.
Tutaj tymi kilkoma słowami zbudował łańcuch, gdzie jedno ogniwo jest powiązane z kolejnym i prowadzi słuchacza, prowadzi nas do wspólnej konkluzji. I gdy dobrze zbudujecie, ja zachęcam was do korzystania, do próbowania, do dowiadywania się o tym, co to jest łańcuch, bo jeśli go użyjecie w waszym wystąpieniu czy w waszej rozmowie z kimś, to prowadząc tę osobę przez logiczny ciąg, czasami dojdziecie do tej sytuacji, że na końcu to ta osoba dopowie za was to, co chcieliście powiedzieć.